Brain dobry. To będzie odcinek dla rodziców, ale to będzie odcinek dla ludzi o mocnych nerwach, więc zdecyduj, czy chcesz tutaj z nami być dalej. To będzie odcinek o nastolatkach i o tym, co o nich wiemy, a tak naprawdę co oni mówią sami o sobie. Jako ekspert kampanii edukacyjnej Bliżej Siebie w trosce o zdrowie psychiczne chciałabym Ciebie tutaj teraz zaprosić, żebyś usiadł i posłuchał. Może to będzie 10 minut, które zmieni Twoje życie. Gotowy? Ja nazywam się Marzena Grochowska, jestem brainolożką, ekspertką zarządzania dobrostanem i uczę, jestem wykładowcą na uczelni, uczę przyszłych brainologów, jak uczyć innych zarządzania dobrostanem. Uczę, jak budować strategię zdrowia, tego naszego mentalnego oraz jak je wspierać. No więc posłuchaj. Najnowszy raport Fundacji Martyny Wojciechowskiej unaweza Młode Głowy, do którego masz bezsprzeczny dostęp właśnie kiedy wpiszesz sobie Młode Głowy, mówi tak. 52% nastolatków nie czuje motywacji ani chęci do życia. 1 na 3 ma problem ze snem. Ale to nic. Co piąty ogląda pornografię, 16% z nich się okalecza. Co trzeci ma depresję, a co czwarty myśli o tym, żeby odejść z tego świata. Co dziesiąty to robi. Co piąty się odchudza, a tylko 8% z nich korzysta z pomocy psychologa. Rodzice są postrzegani jako ci, którzy powinni dawać wsparcie. I tak rzeczywiście mówi raport, ale 11% dzieci mówi, że tego wsparcia od rodziców nie dostają. Połowa z tych dzieciaków mówi, że czuje, że ich wartość wzrasta, kiedy rodzice doceniają i chwalą, a nie tylko ciągle zauważają nasze braki. Mam czytać dalej? Tych stron jest ponad setka. Ja chciałabym Ci powiedzieć, że masz tylko jedno życie. I jeśli powołałeś do życia swoje dzieci, to troskaj się o nie. Bo świat, w którym one wzrastają, to zupełnie inna historia. Mam jej przyjemność współtworzyć swój świat z dwójką swoich nastolatków i bardzo często powtarzałam takie zdanie: ja w twoim wieku! Ale wiesz co? To jest najgorsze zdanie, jakie mogłam im powiedzieć, bo ja nigdy nie byłam w ich wieku. Ja biegałam z kluczem na szyi i podkradałam jabłka z dziko rosnące. One chodzą z telefonem i sprawdzam ich co 5 minut, gdzie są. To jest o tym, że my dzisiaj mamy tak dynamicznie zmieniający się świat, z taką ilością hejtu, z taką ilością nienawiści, z taką ilością niezrozumienia, samotności i depresji, jakiego tym dzieciom nigdy nie zazdrość. To nie jest świat przyjazny. To, co się dzieje w feedach ich telefonów, to, co się dzieje z ust influencerów, którzy znają się na wszystkim i na niczym, to jakiś jeden wielki kosmos, ale dramat kosmosu. Chciałabym Cię poprosić, żebyś przyglądał się swoim dzieciom, wspierał, całował, chronił, stawiał ramę, ale przede wszystkim nie podcinał skrzydeł. 10 najbardziej toksycznych zdań, które w tym raporcie można przeczytać, jest koszmarne. Myślisz, że tylko ty masz myśli samobójcze? Ja też mam, ale nie musisz mi ciągle o tym gadać. To przykład jednego z nich. Wstydzę się ciebie. Jesteś dzieckiem, z którym nawet na zakupy do Biedronki bym nie poszła. To drugie. Takich zdań nasze dzieci w tej życiowej przestrzeni mogą słyszeć dużo. I wiesz co? To jest twoja wina, bo ty najpierw musisz zacząć dbać o siebie. Jeśli nie wiesz, jak zacząć pracę z tymi negatywnymi myślami, z tym twoim światem, który też jest ciężki, bo inflacja, bo ceny, bo kredyt, bo jakoś trzeba związać koniec z końcem, to najpierw zajmij się sobą, najpierw posprzątaj swoją głowę, uspokój swoje myślenie, żebyś mógł i mogła dostrzegać w swoim dziecku kogoś, kogo powołałeś do życia i komu przecież chcesz zapewnić lepszy start. Bo przecież o to chodzi, nie? Ile razy mówisz, masz dziecko, ja nie miałem, ale żebyś ty miał. Masz dziecko, jedź, zobacz, ja nie mogłem za moich czasów, ale teraz możesz i jedź. Przecież robisz to dla niego. No to kochaj. Możesz go nie rozumieć, ale on też nie rozumie ciebie. Nie mów, że pokolenie alfa, pokolenie Z czy mieszanka styku pokoleniowego z alfa to są jacyś ludzie, z którymi się nie da tworzyć świata. Da się. To są ludzie, którzy wymyślają innowacje, to są ludzie, którzy ratują planetę, to są ludzie, którzy wymyślają szczepionki, to są młodzi ludzie, którzy zmieniają twój i mój świat. No więc nie zabijaj, nie podcinaj skrzydeł, nie ograniczaj, chroń i wspieraj. No bo przecież taka twoja rola, żeby dawać korzenie i żeby dawać skrzydła. Życzę Ci tego, żeby Twoje dziecko nie było w tym raporcie. Ale wiesz co, nie powiedziałam Ci, do ilu osób ten raport był adresowany. Ponad 1900 szkół, I ponad 184 tysiące dzieci i nastolatków udzielało w nim odpowiedzi. Więc mogę by powiedzieć, pochyl czoła nad tym, co usłyszałeś, powspieraj, poprzyglądaj się, poraduj się z tej relacji z Twoim dzieckiem i przede wszystkim je doceniaj. Życzę Tobie i sobie, jako mamie nastolatków, tego, byśmy umieli im tworzyć bezpieczny świat. Taki, dzięki którym oni za chwilę wejdą w swoją dorosłość i powiedzą: mamo, tato, bardzo Ci dziękuję za to, że byłeś ze mną w tamtym czasie. Okres nastolatka to okres największej przebudowy naszej głowy, największych zmian, budowania swojej tożsamości, szukania pracy, zawodu, budowania swoich kompetencji. On jest trudny. Biologicznie trzaskałeś drzwiami tak samo jak on. Biologicznie słuchałeś heavy metalu, popijałeś jakieś winko, popalałeś jakieś papieroski. One robią dokładnie to samo. Dziwne tylko, że my jakoś o tym nie pamiętamy, że tak robiliśmy. Dziwne jest też to, że mówimy, że nasze dzieci nie są grzeczne. Nie ma grzecznych dzieci. Dzieci muszą stawiać granice, dzieci muszą ćwiczyć swoją elastyczność i sprężystość psychiczną. I ty jesteś najważniejszym w tym życiu ekspertem, który może im to dać w prezencie. No więc dobrych prezentów dla ciebie i dla twoich bliskich. I jeszcze jedno. Czy kiedyś coś ciebie bolało? Tak naprawdę, fizycznie. Uderzyłeś się o stół, nie wiem, nadepnąłeś na klocek swojego własnego dziecka, albo to była ten element wystający tej kanapy i twój mały palec się z nim spotkał? Myślę, że tak. Myślę, że nieraz doświadczyłeś jakiegoś bólu fizycznego, z którym matka natura świetnie sobie poradziła. Na każdą ingerencję bólową znalazła i napisała już nam algorytm. Ona wie, jakie ilości, jakich neuroprzekaźników i jakich opioidów należy dostarczyć w dane miejsce, żeby <laughs> zmniejszyć to doznanie bólowe i żeby zmniejszyć stan zapalny. No i to nie jest lekcja biologii. To jest lekcja o tym, że matka natura nie wymyśliła sobie bólu psychicznego, który toczy mnie, ale też toczy nastolatka. Z bólem psychicznym jest taka trudność, że on ma początek, ale nie ma końca. Ten ból psychiczny jest przeżywany w czymś, co się nazywa czasem psychicznym. Ty możesz myśleć, być, cierpieć, wzdychać, oddychać, nie mieć apetytu przez tygodnie, miesiące albo lata, bo możesz nie wyjść z trudnego doświadczenia. Te trudne doświadczenia dla ciebie to zupełnie inne trudne doświadczenia dla twojego nastolatka.
Dlaczego dzieci się między innymi samookaleczają? Wiesz? Ano dlatego, że matka natura wie, że przerwana ciągłość skóry i ból zostanie za chwilę uśmierzona, bo ten przerwany naskórek jest bólem fizycznym. I ten kawałek opioidów, który wydziela się w naszym mózgu po to, żeby ułatwić gojenie, daje ulgę na ten okrutny ból psychiczny. Ten okrutny ból psychiczny wiąże się z tym, co to dziecko dostało w szkole, od rówieśników, od rodziców. To jest ta masa tych niechcianych prezentów, w której ono nie widzi sensu życia. Co czwarty chce popełnić samobójstwo, co dziesiąty to robi. Serio, ty masz na to wpływ. Zacznij od siebie. Zacznij od tego troskania się o siebie i od bycia w cudownej relacji ze swoim dzieckiem. Nauczcie się mówić o emocjach, nauczcie się je bezpiecznie wyrażać i daj mu jedno najważniejsze zdanie. Powiedz, że kochasz, niezależnie od tego, co będzie robił i jaki będzie uprawiał zawód. Po prostu je kochasz i nie musi na tę miłość w żaden sposób zasługiwać.